Obiekt znam bardzo dobrze, pomimo tego, że nie jest to mój, że tak powiem, rodzinny obiekt, bo nie pochodzę z Rzeszowa, pochodzę z Tychów. Bardzo mi się tutaj podoba. Wydaje mi się, że jest ten obiekt jednym z lepszych w Europie. Bardzo dobrze się tutaj skacze, dobre oświetlenie, wszystko pasuje. Mi się wydaje, że nie ma żadnego problemu, aby tutaj skakać. Deski są bardzo fajne, bardzo miękkie, współpracują z nami. Wydaje mi się, że to jest najważniejsze na tym basenie. Swój udział oceniam dobrze. Ze względu na to, że z jednego metra, który skakałem, nie wyszło mi jak najlepiej. Dużo skoków nie wyszło po mojej myśli, natomiast z trampoliny 3 metrów w eliminacjach skoczyłem, pokazałem się bardzo dobrze, z bardzo dobrej strony. Udało mi się dostać do finału, ponieważ jeden chłopak wycofał się. Byłem na 13. miejscu, jako że 12 osób wchodzi do finału, to udało mi się do niego dostać. W finale poprawiłem skoki, które nie wyszły mi do końca w eliminacjach, natomiast te, co wyszły w eliminacjach, nie do końca wyszły w finale, ale wydaje mi się, że i tak pokazałem się z bardzo dobrej strony. Trenerzy również tak sądzą, więc jestem bardzo zadowolony. Po zakończeniu mistrzostw myślę, że wakacje w końcu, żebym odpoczął. No a potem wracamy znowu do treningów, bo ta przerwa nie może być zbyt duża, jeżeli chcę być na jak najwyższym poziomie. Muszę się jak najlepiej pokazywać, więc muszę chodzić na treningi, trenować. Mi się wydaje, że troszeczkę utrudnię sobie swój program. Zmieniam tak samo rozbieg na lewą nogę, ponieważ wybijam się z prawej nogi. Myślę, że to są takie podstawowe elementy, od których można zacząć dalszą drogę. Wsparcie oceniam bardzo dobrze, bardzo mi się ono podobało, bardzo się cieszyłem, gdy stałem na desce i słyszałem, jak krzyczą do mnie, żebym dał radę, czy takie pobudzające, pocieszające okrzyki. Były one bardzo przyjemne, bardzo mi się miło wtedy robiło, jako że na desce musiałem zachować pełną powagę. Nie pokazywałem tego za bardzo, ale w środku czułem, że jest to coś super. Trenerzy bardzo, bardzo mi pomagali. No i wydaje mi się, że takich mistrzostw Europy jeszcze dobrych nie miałem, ponieważ byłem na 3 mistrzostwach Europy, a te były najlepsze i pod względem sztabu trenerskiego, drużyny czy skoków.